Siemanko, słuchajcie, jedziemy właśnie do Krzysia na urodziny. Krzysiu Sikora, może ktoś z was widział na Facebooku, nie wiem, czy to będzie RODO, czy nie, spytam Krzysia, czy mogę to wrzucić. Słuchajcie, jedziemy właśnie i chciałem wam powiedzieć o mega technice, bo jak wiecie, fajne rzeczy się mogą dziać w życiu i czasem przychodzi takie coś, że człowiek się boi, boi się po prostu, bo przychodzą jakieś trudności, nie wie, czy mu się uda, nie wie, czy to i to się zrealizuje i czy dopnie terminów i czy wszystko będzie jak należy. I powiem wam, jak to wygląda o takiej technice końca filmu. Jest taka technika i wyobraźcie sobie tak, jakbyście weszli do kina na film, który po prostu wiecie, jak się kończy już, bo weszliście wcześniej, tak, na poprzedni seans, ale zostajecie jeszcze na drugi raz, tak? I oglądacie drugi raz ten sam film, tylko że od nowa nie wiecie, co się dzieje, ale końcówkę już znacie, więc automatycznie nawet jak jakieś złe postacie walczą z dobrymi i macie jakieś napięcia emocjonalne, jakbyście nie znali końcówki, tak trzyma was to w napięciu, targają wam emocje, ale jeżeli znacie tą końcówkę filmu, to wiecie, że dobry bohater wygra z tym i z tym, że będzie tak i tak, że wszyscy będą szczęśliwi, że ten będzie bogaty, ten będzie miał księżniczkę za żonę i tak dalej, i tak dalej. I nie przejmujecie się tym wszystkim, nie targają wam emocje. A jeżeli właśnie nie znacie tego końca, to możecie i nie macie takiej pewności, że tak będzie, to mogą targać wami emocje, możecie wchodzić w strach, w negatywne emocje i przyciągać w tym właśnie wydarzenia, które nie będą sprzyjać wam w tym wszystkim. Więc polecam właśnie taką technikę końca filmu, jak wchodzicie sobie na przykład w głęboką medytację, czyli zrelaksujecie swoje ciało, macie już tak, że te myśli wam nie chaotyzują na lewo i prawo, że dajecie sobie radę z tym wszystkim, jest taki chill, to w tym momencie, jak już macie taką pustkę fajną w głowie, zacznijcie tworzyć swój obraz tego, jak ma być później, jak ten cały twój film ma się w pewnym rodzaju skończyć, ale trwać dalej, tak? Czyli jakim będziesz człowiekiem, jak będziesz bogaty, jak będziesz zdrowy, jak będziesz miał partnerkę, partnera, jak to wszystko będzie działać, także jak to wszystko będzie wyglądać. Miej swój obraz w głowie, jakim będziesz człowiekiem, jak się będziesz zachowywał, jak będziesz mówił, jak się będziesz czuł, że będziesz szczęśliwy, radosny, z uśmiechem na twarzy, że będziesz na maksa zdrowy. Czuj to i poczuj to w głębi siebie i wyobraź sobie to wszystko i zapamiętaj ten obraz dogłębnie i wracaj sobie do niego w ciągu dnia. Idziesz umyć zęby, spójrz na siebie i przypomnij sobie ten obraz. Później idziesz na spacer, przypomnij sobie ten obraz. Jesteś w pracy, idziesz do kibelka się wysikać, przypomnij sobie ten obraz. Masz chwilę, że się odrywasz od tego, co robisz, przypomnij sobie ten obraz. Wracaj do niego często i bądź pewien, że osiągniesz sukces. I teraz wam powiem, że fajnie mieć też taką zajebistą partnerkę, jak ja mam. I na przykład jeżeli masz takie coś, że już cię coś przytłacza naprawdę grubo, bo jest takie napięcie, jest tyle różnych inwestycji, tyle projektów, że nie wiesz, jak to wszystko ogarniesz, a twoja partnerka mówi ci: Misiu, szefu i tak to wszystko ogarnie. Nie ma się czym przejmować. Po co ty w ogóle się przejmujesz tym wszystkim? I tak ten... Jesteś w dupie, wiesz, że jesteś w dupie, ale widzisz, no twoja partnerka zna koniec filmu, a ty jesteś obsrany. Więc nie polecam ci być obsrany. Jeżeli nie masz takiej partnerki, musisz 2 razy więcej medytować. Także <laughs> jeżeli nie masz właśnie takiej partnerki, polecam ci 2 razy więcej medytować, nawet 3, żeby to wyrównać, jakoś zrekompensować. Ale jeżeli jest tak, jak jest, to właśnie już masz to z głowy, masz lepiej. I masz tą pewność, że wszystko się poukłada. I tak jak w naszym przypadku, nie wiedziałem z pewną inwestycją, jak to wszystko wypali. I pyk, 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 nagle wszystko puch, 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 na ostatnie terminy wszystko się idealnie dopięło i jest chill. I tak wam powiem, właśnie po tej rozmowie z Madzią wtedy zacząłem mega w to wierzyć, działać i po prostu wszystko się poukładało. Czemu? Bo zniknął strach, znikło to wszystko. A i tak szefu by ci rozwiał ten strach, powiedziałby, przecież dążyłeś do tego, wkładałeś działania, to czemu miałeś się bać? Czemu miałeś się bać? Wkładasz energię, to to przyniesie skutki. I tak to wszystko wygląda z prawem przyciągania. Jeżeli wierzysz w coś, wkładasz energię, idziesz, poznajesz klientów, robisz masaże, robisz komuś jedzenie, sprzątasz na przykład, jesteś hydraulikiem, obojętnie co, to to działa, to po prostu działa, bo wierzysz, działasz, wysyłasz intencje, cieszysz się tym, jesteś w radości, przyciągasz więcej tego do swojego życia, a pieniądze są na przykład skutkiem ubocznym, całkiem przyjemnym oczywiście. Także to jest fajna rzecz, także technika końca filmu. Pamiętaj, jak ma wyglądać twoja przyszłość i wiedz, że tak będzie. Tak się kończy twój film, który trwa. Także później możesz wyznaczyć sobie nowy epizod, na przykład Łukasz Brian Gajos w dżungli 2, Łukasz Brian Gajos w Nowym Jorku 3 i tak ileś części filmu, no nie? Obojętnie jaki. No. Także to wam chciałem przekazać w tym filmiku. Polecam wam znaleźć taką partnerkę, jak ja mam, ale takiej nie znajdziecie, ale podobną lub partnera, takiego jakim ja jestem. <laughs> Lub jakiegoś innego też fajnego. Także tak, to wam polecam. Wszystkiego dobrego wam życzę i pamiętajcie o technice końca filmu. Zastosujcie to, bo ja gadam w tych filmikach, to jest fajne, fajnie sobie posłuchać, bo ja też czasem lubię sobie czegoś posłuchać. Ale pamiętajcie, że kluczem jest działanie. Jeżeli weźmiecie tą technikę i teraz siądziesz, wyłączysz ten filmik, hop, i siądziesz sobie do medytacji na 15 minut i to 5 minut po tych 10 minutach relaksacji wejdziesz głęboko w te stany i włóż w to emocje, mocno dużo emocji, radości, uśmiechnij się, poczuj całym sobą, zamkniętymi oczami, jak już jesteś na tej plaży na wakacjach, jak już dostałeś ten awans, jak już dostałeś jakąś fajną niespodziankę od wszechświata, poczuj to głęboko w sobie i zobacz, jak twoje życie się zmienia. Pozdrawiam, freeshcoconut, jedziemy na urodziny, na świeżość, siemaneczko.